Wciąż prowadzi Piotr Stasiuk z Nowosolskiej grupy z czasem 22 minut 46 setnych minuta 20,59. Tomasz Zięba Czech Wojciech Struk 21,03. Tego 1,2 do biegu rewelacyjnym. Prosimy także o wysyłanie informacje dla lotników, które są wykorzystywane do pomiaru czasu. Zbliża się do mety, to będzie jedne z pięciu drużyn znajdą się wciąż.
Czy były jakieś problemy z organizacją tego biegu na pasach startowych w dobie pandemii?
Myślę zatem, że warto tego zawodnika powitać dużymi brawami na mecie biegu 550-lecia lokacji miasta Mielca oraz 25-lecia specjalnej strefy ekonomicznej.
Nie, myślę, że nie. Myślę, że sobie ze wszystkim poradziliśmy, podzieliliśmy startujących na trzy grupy, przygotowaliśmy środki dezynfekujące, całe biuro zawodów było przygotowane, maseczki, rękawiczki, więc byliśmy przygotowani.
Ostatnie metry do mety.
A frekwencja dopisała? Ile zawodników mamy na starcie dzisiaj?
Przypominamy, trzeba przebiec Metę, aby czujniki, tak jest, proszę Państwa, duże, duże brawa, duże brawa, proszę zobaczyć, jaki dystans dzieli zawodnika, który w tym momencie wbiegł na metę, do kolejnych osób, które za chwilę pojawią się na mecie
Wydaliśmy 450 pakietów, co nie jest rekordem. Rok temu pobiegło blisko 700 osób, no ale na więcej sobie w tym roku nie mogliśmy pozwolić, ale frekwencja, zainteresowanie ogromne, więc mamy komplet uczestników.
A czy to prawda, że jest pan jedynym organizatorem takiego biegu na pasach startowych w Polsce w tym roku?
naszego biegu. Łukasz Czerwiński to zawodnik, który przed chwilą pojawił się na mecie.
Tak, w tym roku tak, ponieważ jest jeszcze kilka podobnych imprez w Polsce, myślę, że około 5, ale to są imprezy masowe na 1000 osób i zostały w tym roku odwołane, więc możemy powiedzieć, że ten nasz bieg mielecki na pasie startowym czynnego na co dzień lotniska jest jedyny w tym roku.
Jego czas 21:51. Odnotowujemy ten czas. 21:51. Łukasz Czerwiński, numer startowy 42. I za chwilę na mecie kolejny
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
zawodnik. Numer 3 Dobrze, witamy serdecznie na mecie. Przypomnę, że zawodnik dzisiaj wydarzenia Mielec, lotnisko Mielec, oczywiście 18 na 3 metra na Daniela Białowickiego. Chcieli prowadzić 5 sekund do reprezentancji biegu Czarno 3. Dobrze, witamy serdecznie na północ dla Daniela Białowickiego.
Zawodników kolejnych w tym biegu zapraszamy na posiłek, na krótki posiłek do biura zawodników. Serdecznie tutaj zawodników zapraszamy do biura ekonomicznego Europark Mielec. Otrzymujcie chwilę zostali dzisiaj, a my wiadomości i zapraszamy na start do biegu. Brawa, brawa, proszę Państwa, niezapominane brawa dla zawodników. Należy im się ekonomicznej Europark Mielec. Raz jeszcze wydatkową bardzo na wszelki wypadek. Salwę to Bartek bądź... Brawa, brawa, proszę Państwa, kolejni zawodnicy dziesięciolecia lokacji miasta Mielca oraz 25-lecia powstania pierwszej w Polsce specjalnej strefy ekonomicznej Europark Mielec. I w tym roku obchodzi swoje 25-lecie.
Obok mnie zwycięzca biegu z okazji 550-lecia lokacji miasta Mielec. Piotr, skąd do nas przyjechałeś?
Z takiej małej, niedużej miejscowości koło Leżajska, Brzuza Królewska.
Czy jak przekroczyłeś linię mety, czułeś, że to będzie najlepszy wynik, że będziesz zwycięzcą?
Znaczy, może tak domyślałem się troszeczkę, bo widząc, jakie tempo narzuciliśmy tu z kolegą takiego z Lublina i że za bardzo nikt nie kwapi się do pogoni za mną i za kolegą, to miałem po cichu nadzieję, że jednak tam gdzieś na podium w kategorii Open się znajdę. Że to będzie pierwsze miejsce, to tak naprawdę nie spodziewałem się tego, bo to jednak taka trochę no nietypowy sposób rozegrania tego biegu w tych trzech turach, więc to jest takie wszystko nie do końca wiadome, kto wygrał.
Dziękuję pięknie. Proszę Państwa, czas teraz temperatura rośnie, czas na losowanie. Zobaczcie Państwo, ten wspaniały sprzęt został wyprodukowany w firmie,
A zmęczenie już było odczuwalne pod koniec?
No zmęczenie zaczęło doskwierać około tam po piątym kilometrze, tym bardziej, że przy tym tempie biegu to zmęczenie zaczyna narastać z każdym przebiegniętym metrem coraz bardziej.
która swoją siedzibę ma na terenie specjalnej strefy ekonomicznej Aeropark Mielec. I o tym nie powiedziałem jeszcze, ale to zostawiam na deser. Proszę Państwa, z tą kosiarką, z tą firmą,
Jak podoba Ci się na lotnisku w Mielcu?
nie, ona nie pojedzie, ona tak ma być.
No nie spodziewałem się, że będzie, że tak powiem, tak szybka trasa, można powiedzieć.
Tak ma być, proszę Państwa. Tak ma być. Wszystko jest zaplanowane.
No jednak warunki do biegania szybkiego no, sprzyjały, no i przede wszystkim warunki atmosferyczne dzisiaj.
Jeszcze nie powiedziałem o jednej bardzo ważnej rzeczy, jeśli chodzi o tą kosiarkę.
Naprawdę, jak dla mnie to rewelacja.
Proszę Państwa, i o tą firmę. Firma w Mielcu, proszę Państwa,
To dziękuję i gratuluję.
Również dziękuję bardzo.
Czy jest Pan dumny, że ARP jest współorganizatorem biegu z okazji 550-lecia lokalizacji miasta Mielca?
No tak, oczywiście, bo miasto Mielec to moje miasto rodzinne i Agencja Rozwoju Przemysłu, oddział Mielec, jest związana także z przemysłem lotniczym i zarządzającym specjalną strefą ekonomiczną, a więc miejscem, z którym także jestem związany. Także myślę, że no, jest to powód do dumy, do radości też, że mogłem uczestniczyć jako współorganizator, reprezentując Agencję Rozwoju Przemysłu w tak pięknym wydarzeniu. I to wydarzenie związane nie tylko z lokacją miasta Mielca, ale także z rocznicą powstania, 25. rocznicą powstania specjalnej strefy ekonomicznej w Mielcu.
Czy kolejne edycje również będą objęte patronatem?
No myślę, że tak, bo jest to jakaś naturalna konsekwencja. My tutaj jesteśmy wpisani w miasto, podobnie jak poprzedni zakład, który monokultura, który tutaj tworzył to miasto, który był czynnikiem miastotwórczym. I my jesteśmy jak gdyby naturalnym takim następcą. Restrukturyzowaliśmy ten przemysł jako Agencja Rozwoju Przemysłu, braliśmy udział w tworzeniu tej strefy, braliśmy udział także i bierzemy udział we wspieraniu firm, które tutaj zainwestowały.
A na czym polegała pomoc ARP organizatorom?
Jakby jako współorganizator tej imprezy ufundowaliśmy pamiątkowe medale, koszulki, gadżety takie związane tutaj z tym dzisiejszym wydarzeniem. No myślę, że one sprawiły uczestnikom wiele radości. Mam tutaj zresztą taki symboliczny samolot, który otrzymałem też od jednego ze sponsorów, który zlokalizowany jest w specjalnej strefie ekonomicznej od firmy Tarapata. Bardzo taki sympatyczny gadżet. Na pewno będzie ozdobił biuro.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.